Cześć, witam Was kanał Kury i Kaczki Ozdobne. A Wy pewnie zastanawiacie się, co tutaj stoi w moim kurniku. Jest to mianowicie taka klatka. A po co ta klatka? Bo tam, za tymi deskami, nie będę tam zaglądał, bo nie chcę jej denerwować, siedzi kwoka. Na razie na sztucznych jajkach. Bo jak dozbieram, to dopiero wstawię im jajka tylko i wyłącznie od Jersey, bo łatwo je odróżnić od jajek innych kur. I co, kwoka jest od mojej cioci. Nie chciałem jej na początku tutaj przywozić, żeby się nie odkwokała, no ale musiałem. No i w sumie siedzi cały czas, więc chyba jest dobrze. Zobaczymy jeszcze za kilka dni. Może tutaj jakoś boczkiem zajrzymy do niej. Jest to taka brązowa liputka. O nie. Chyba jej nie widać. Zwykła liputka brązowa. No i co, będę po nią podsadzał jakieś 12-14 jajek od Jersey, bo to są duże jajka. Dobra, wychodzimy, nie będziemy jej denerwować. Co? Tu kury. Tu mój kogut obskubany cały. Szczerze mówiąc, tak mówili, że tak długo będzie się strasznie odbijał, a na szyi widzę już dużo nowych takich. Znaczy, myślę, że na początku nabierze tylko takiego puchu i potem dopiero będą wyrastać pióra. Ale widzę, że na szyi już dużo więcej tego puchu. Mimo że jest to dopiero trzeci dzień. I co? To chyba wszystko. Dzięki za oglądanie. Możecie zasubskrybować. O, jakieś spięcie. Ale to chyba normalne na początku. Możecie zasubskrybować, dodać komentarz, bo bardzo lubię odpowiadać na komentarze. No i cześć.